Wow, co to jest za głowa tutaj? Szybko muszę ją wziąć, zebrać. <gasps> Wow!
To jest mój pierwszy morph! Squid Game Morphs!
I zobaczcie, ile takich morfów jeszcze jest do zebrania. A niektóre są naprawdę śmieszne. Ta lalka wygląda całkiem normalnie, nawet, ale <laughs> jak dziwnie skacze. I tu mamy nagrody nawet daily. I pierwszego morfa za daily. I już zaraz zobaczymy, jak on wygląda, bo jest tam daleko. Ale a propos daily, to pamiętajcie, że odcinki teraz są codziennie. Więc jeżeli chcecie, żeby jeszcze trwały codziennie, to nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę i zasubskrybować kanału. I patrzcie, jak wygląda Thanos, jaki zdenerwowany. Ale on śmieszny jest. Robloxowa postać, prawdziwa twarz. Ale tu już jest kolejny morf. My zaraz zbierzemy wszystkie. I patrzcie, to jest kot! Strażnik kot! Czy naprawdę w filmie były też takie koty? I zamiast strzelać, to pewnie drapią, jak nie wykonasz zadania. Jakby były takie koty w naprawdę, to by były moje ulubione postacie w filmie. A wasza jaka jest ulubiona postać ze Squid Game? O, i tam chyba jest nawet jakiś Thanos. Ja nie wierzę, patrzcie na to! Jesteśmy teraz w toaletach. <laughs> I patrzcie, jakie fajne! Na papier toaletowy ten pojemnik w kształcie maski Squid Game. Super! Chyba muszę sobie taki na chatę zamówić. I tutaj jest, to jest chyba Thanos. Rzeczywiście, to jest Thanos. Tylko czemu on jest z widelcami? A, bo to jest żarłok! On cały czas chce wszystko jeść i dlatego ma widelce. Ale kozacko to wygląda! Ale mimo wszystko patrzcie, jak jeszcze dużo morfów przed nami. Musimy znaleźć wszystkie.
Nawet bossa.
W tamtej toalecie już chyba nic więcej nie ma. O, a ten też normalnie podskakuje. Oj, na łóżko był w stanie wskoczyć. Widzicie, wcale nie jest taki ciężki. A tam coś leży, ale jaja, co to jest? <gasps> Ja nie wierzę, czy to jest To nie jest morf. To jestem ja! Widzicie, jak ja teraz tutaj wyglądam? Jestem żywy. A tu nie jestem! I tu jest też jakieś przejście, musimy zobaczyć, co tam jest. Tylko że tu już widzę kolejnego morfa. Jeszcze nie zdążyłem stąd wyjść, a tu jest tak dużo morfów. Uwaga, bierzemy tego, to będzie pewnie zwykły strażnik. Tak, to jest zwykły strażnik z trójkątem. Oj, też tak normalnie chodzi, taki trochę gościu z plasteliny taki. I teraz mam do wyboru iść do tamtego tunelu, bo nie wiem, co w nim jest. Albo iść tam, bo tam są kolejne morfy i widzę gracza 456. To chyba on, prawda? Czy na pewno nic tu w toalecie nie było? Nikt tu nie sika, nie ma żadnego morfa. A wszystkie drzwi są tutaj pozamykane. To idę po tego gracza, dawaj go, dawaj go. On tu nie może przejść. Co to jest w ogóle za pojazd? <gasps> Ja też takie chcę! Szybko, dawaj mi gracza, to jest gracz 456 na pewno. Tak! Gracz 456! I tam jest złota maska, ale tu jest dużo morfów. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda z prawdziwą twarzą też Robloxową.
Tylko czemu mu ta twarz tutaj nie pasuje do tej głowy? Ale to ekstra wygląda! Muszę zobaczyć, czy jest więcej takich dziwnych morfów. Tu są schody, czyli na pewno da się pójść wyżej, ale jestem graczem 456, jak to fajnie wygląda, nie mogę się doczekać, aż odkryję kolejne. I tu będzie ze złotą maską, to będzie ze złotą... Nie, to jest skarbonka, serio? Ja muszę zobaczyć, czy da się chodzić skarbonką ze Squid Game. Uwaga, bierzemy ją! Tak, to jest skarbonka. Nie wierzę, na pewno nie da się nią chodzić, nie uwierzę w to. Wchodzimy w morfy i... Ale jaja! Patrzcie, ta skarbonka na górze co wisi. To właśnie nią chodzę. No szkoda tylko, że animacji nie ma, no. No to takie 7 na 10. Sprawdzamy, co jest dalej po tych schodach. O, tak. Ja nie wierzę, tu jest red light, green light. Ale ekstra to odtworzona mapa, ja nie wierzę, tu są normalnie te karabiny. I to już jest pierwszy morf, tylko ten jest jakiś dziwny. Co to jest? Superman player? Nie było takiego! Ten mi się w ogóle nie podoba. Nie wiem jak wam, widzowie, ale mi się nie podoba, no. 2 na 10. Na zachętę. Ten wygląda jak taki ciaściuś jakiś z plasteliny. A ten przynajmniej wygląda śmiesznie. Ciekawy, czy są tu jeszcze jakieś? Tej lalki chyba się nie da. Tam są zielone drzwi, tam są zielone drzwi. Czy to jest w ogóle jakieś tajne przejście? <gasps> Tak! Uwaga! Da się to otworzyć! To jest centrum sterowania tego red light, green light chyba. Tu są jakieś guziki. Tu są lalki. To jest fabryka lalek? Tak, i nawet ten chłopiec, ta lalka to będzie z trzeciego sezonu. I tu jest kolejna lalka. Złota! Łe, czemu jestem taką małą lalką? Halo? To jest taka gigantyczna, a ja taki malutki. 3 na 10! Zapomniałem ocenić poprzednich. Ta jest jako nagroda daily, a jest 10 na 10. Ten morf jest najlepszy, idziemy teraz po kolejnego. Co to jest? To jest jakieś dziwne. A nie! To po prostu była głowa! I to jest dziewczyna! Dziewczyna strażnik. Ej, dobra, to fajnie wygląda. To jest dobrze zrobione, tylko czemu szyję jej widać? Jej kombinezon jest niepełny! 7 na 10. Odjąłem 3 punkty za to, że jej teraz w szyję będzie zimno. Nie doszyli jej. A tu na przykład strażnik ma wszystko doszyte. Widzicie? O, nie postarali się ze strojem. A żeby tutaj przejść, to trzeba 10 morfów zebrać. Wow! A czy ja mam już 10 morfów? Halo? 4, 8, 10! Mogę to otworzyć! To za chwilę tu wrócimy, tylko najpierw sprawdźmy, co jest w tym tunelu, żeby wszystko przyjść po kolei. <gasps> Ale jaja, tu są te trumny! Ale czy to są wszystkie? To są kolejne morfy i ten dziadek! Gracz 001, założyciel Squid Game'a.
Ale czad! Ja mu daję 10 na 10! Wow! Dobra, to wygląda super, to wygląda super. Szkoda, że nie ma jeszcze emotek, bo w innych morfach są emotki. To teraz możemy iść do tamtego tunelu za 10 morfów. Tylko tu jeszcze po lewej tu są chyba kolejne toalety. Są kolejne pokoje. To są pokoje do spania dla pracowników. Ale jaja. Ciekawe, czy w którymś pokoju coś jest. Tutaj jest. Dobra, to jest zwykły strażnik. Mieliśmy już tego z trójkątem, to jest ten z kółkiem. Ale dalej w korytarzu jest jeszcze kot. Dobra, to jest kot z trójkątem. Czyli to jest to samo, co wcześniejszy kot, tylko że ten z trójkątem. 5 na 10, bo to już prawie to samo. To nie wolno tak tyle samo robić, takich samych morfów. Zmienili se tylko tutaj, o, znaczek. To on też powinien mieć 5 na 10. My idziemy teraz dziadziem. Dziadzio, dawaj, szukaj kolejnych morfów.
Dobra, dobra, dawaj ho! Widzisz, jaki mam numerek? <laughs> 001. A twoi widzowie jaki by chcieli?
No właśnie, widzowie, a wy jaki byście chcieli mieć numer? Ja chyba bez kitu 001 jest najlepszy. No bo nie da się nim przegrać, bo to przecież boss. Tak jak tutaj nowy boss z drugiego sezonu też jest 001. O, jeszcze tu będzie tunel. O, teraz mam dwa tunele do odkrycia. Idziemy tym najpierw, ten po kolei, żeby się nie pogubić. 4, 5, 6. O, to jest o graczu. Nie lubimy Squid Game! O, pan nie lubi Squid Game, a wrócił grać. Ale co tutaj mamy? O, ja cię kręcę, jakiś robocik. <gasps> Squid Game Car. A tu są uwięzione jakieś morfy. Wow! Wychodzimy stąd! To jest niebezpiecznie i tu śmierdzi. A, to był ten samochodzik i ktoś tu nie mógł przejść. A, bo trzeba było przeskoczyć, widzicie? Udało się, my przeszliśmy. Tylko po tych schodach jest już ciężko. Czy wejdziemy tu? No normalnie, wjechaliśmy. Teraz możemy w końcu otworzyć te wrota. Mamy 10 morfów, na pewno mamy. Otwieramy to. <gasps> Idziemy! I co tutaj jest? Co tutaj jest? To jest jakieś centrum dowodzenia, to są kamery! Tak, jasne. I ten Superman niby tutaj latał. Oszustwo! A co to jest? To jest jakieś wiaderko? Jak to wygląda? Tutaj rączka. Biorę to. <gasps> To był frontman, tylko odwrócony. Wracamy. Dobra, to jest 11 na 10. Ale super morf. Idziemy nim szukać kolejnych, bo na pewno jeszcze nie odkryliśmy wszystkich. Na pewno nie. Teraz chyba trzeba iść do góry, bo tam już byliśmy. Więc teraz idziemy. Tam są kolejne gry. Karuzela. Ale jaja, i tam są jeszcze inne, i tam są jeszcze, tam wysoko! Ale czad! Sprawdzamy teraz w karuzeli wszystkie morfy, jakie są. O, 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 o! Czemu tu jest mecha player? Co? Nie, on mnie bije, on mnie bije, on mnie bije, szybko! Morf, nie! Nie zdążyłem! Aaaa!
Trzeba kupić jakieś narzędzia, żeby zniszczyć bossa. Świetnie. Za ile? Za robuxy, super. To ja wybieram minigana. Ale czat, mamy minigana, jak on strzela!
Dobra, teraz go rozwalimy.
No chodź tu, cwaniaczku, chodź, chodź, chodź. Dziadu! Oj, oj, ale to ma rozrzut. O nie, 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 nie. No gej! Ratunku! Nie! Czemu to się tak trzęsie? A! Szybko! Jest! Udało się. No i teraz na spokojnie można wziąć morfa. Wow! Gracz 120. Dobra, 10 na 10. Albo taki lekki minus, czyli 9 na 10, bo jest trochę wystraszona. <gasps> No nie! Tam już jest kolejny mech! Szybko uciekamy! Uciekam, uciekam, uciekam szybko, może tutaj będą kolejne morfy. No, świetnie. I teraz mam już sprawdzić wszystkie po kolei pokoje. Tam jest otwarty! Zostaw mnie! Tu! Jest! Jest kolejny morf. Dawaj go! Co to jest? Manekin? Czemu jakiś manekin? Co to jest? Idziemy na kolejną grę. Ale nie, bo zobaczcie, tu się jakieś drzwi świecą. Dawaj to! Otwieraj, otwieraj, otwieraj portal. <gasps> Gratulacje, wygrałeś Squid Game. Co ty gadasz? Ja nie wierzę, serio wygrałem, serio wygrałem. Tu jest, tu jest, tu jest. Patrzcie, kto to jest! Ale jaja, to jest główny boss. I pieniądze! Ja chcę go wziąć, ja chcę go wziąć! Ja! Gracz 001! Ale czad! Jestem synem założyciela Squid Game! <laughs> Aha! I czemu on ma włosy na nodze zamiast na głowie? Halo! A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.